Na cząstkę poruszającą się w polu magnetycznym działa siła Lorentza, która jest prostopadła zarówno do wektora prędkości tej cząstki, jak i do wektora indukcji magnetycznej. Jeżeli wektor indukcji pola magnetycznego skierowany jest w kierunku osi O Z, a cząstka początkowo posiada składową prędkości w kierunku osi O X i O Z, to będzie poruszała się po linii śrubowej. Dla ustalonej prędkości V O X promień linii śrubowej zależy od wartości indukcji pola magnetycznego. Teraz możemy obserwować laboratoryjne urządzenie do badania ruchu elektronów w polu magnetycznym. Elektrony emitowane są z katody lampy elektronowej. Przyspieszane są w polu elektrycznym tak, aby nadać im prędkość prostopadłą do wektora indukcji wytwarzanego przez cewki. Możemy zaobserwować ślad strumienia elektronów. Jest to niebieska śrubowa linia.